Strzegomska Dwunastka to bieg na 12,8 km. Pokonanie takiego dystansu nie należy do łatwych. Wymaga odpowiedniego przygotowania oraz obycia z biegami. Na starcie stawiły się jednak tłumy chętnych do zmierzenia się z tymi dystansami. Trasa wiodła pętlą ulicami miasta ze startem i metą w rynku. Panie pokonywały pętlę dwukrotnie, panowie trzykrotnie. Licznie zgromadzeni widzowie mogli podziwiać kolorowy tłum biegaczy oraz ich rywalizację o puchar burmistrza Strzegomia.
Razem z kolegą Grzegorzem Sulimą jakiś czas temu pomyśleliśmy o tym, żeby w mieście, w którym mieszkamy, zorganizować coś, w czym uczestniczymy, wyjeżdżając z naszego miasta. Miło będzie się spotkać ze znajomymi w Strzegomiu na biegu, pokazać mieszkańcom Strzegomia, że można wyjść z domu na ulicę, pobiegać do parku. Mamy wspaniałe miejsca do biegania na Górze Krzyżowej. Tak się zrodziła idea utworzenia biegu.
Organizatorami tegorocznego biegu był Klub Sportowy AKS Strzegom oraz Ośrodek Sportu i Rekreacji w Strzegomiu przy wsparciu finansowym i organizacyjnym ze strony gminy Strzegom oraz województwa dolnośląskiego.